Mój tata skończył cztery klasy szkoły podstawowej. Moja mama skończyła klas siedem. A mimo to nie mam najmniejszej wątpliwości, że to byli bardzo inteligentni i mądrzy ludzie. Siostry i bracia, rozumienie świata zaczyna się od rozumienia pojęć. Zechciejmy zatem pojąć, czym jest inteligencja, czym jest wykształcenie, a czym mądrość. Zechciejmy to pojąć, bo mimo tego, że rzeczy te będą mocno się ze sobą przeplatać, to każdy jest czymś innym. Dawno temu, gdy wykształcenie dotyczyło wąskiej grupy ludzi, sam fakt wykształcenia mógł sugerować, że mamy do czynienia z jakąś elitą, z kimś bardzo mądrym. Dzisiaj tak już nie jest, a związane jest to z upowszechnieniem wykształcenia, także tego wyższego. A skoro w społeczeństwie z natury rzeczy są ludzie mądrzy i głupi, to skoro wszyscy są wykształceni, to znaczy, że wśród wykształconych będą i mądrzy, i głupi. Dzisiaj posiadanie wykształcenia nie jest świadectwem ani mądrości, ani inteligencji. Najwyżej przesłanką i to cienką. Inteligencja to wrodzone i rozwijane cechy człowieka pozwalające mu zapamiętywać, kojarzyć, wyciągać wnioski, uczyć się. Dawniej kojarzono inteligencję głównie czy przede wszystkim z rozumem. Dzisiaj patrzy się na inteligencję szerzej, widząc choćby inteligencję emocjonalną. To ostatnie tłumaczy, dlaczego bywa tak mózgole szkolni później często pracują dla trójkowiczów. Ci ostatni może nie mieli pasków na świadectwie, bardziej na tyłku, ale później w życiu, wśród ludzi, w biznesie radzą sobie często lepiej od tych szóstkowiczów. Bywa też tak, a zwłaszcza dawniej tak było, że za inteligencją wcale nie musiało iść wykształcenie, bo nie było warunków, bo nie było możliwości, bo nie doceniano tego w rodzinie. I może ktoś o bardzo marnym wykształceniu być jednocześnie człowiekiem niezwykle inteligentnym. To są dwie różne rzeczy.
I wreszcie mądrość. Przeplatać się będzie ona i z wykształceniem, i z inteligencją, ale jest ona czymś innym. Można powiedzieć, że jest to wiedza ułożona według wartości, albo że jest to taka unikalna encyklopedia z sercem, bo sama wiedza, samo wykształcenie, sama inteligencja to nie jest jeszcze mądrość. Mądrości nabywa się doświadczeniem, wrażliwością i dobrocią. Jest też pewien rodzaj mądrości, która wykracza poza ludzkie zasługi i osiągnięcia. Jest to taka mądrość dana wprost z góry, wprost od Boga. Czasem jest to jakiś szczególny dar, ale najczęściej jest to po prostu dobre, czyste sumienie i zdrowy rozsądek. W hierarchii wartości ta mądrość dana z góry więcej waży niż wykształcenie, niż inteligencja, czy ta tylko czysto ludzka mądrość. I w tym duchu należy rozumieć słowa z dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Słowo prostaczek nie jest najszczęśliwszym tłumaczeniem. W innych tłumaczeniach mamy tu niemowlęta. Słownikowe znaczenie to niemowlę, dziecko, ktoś niewykształcony, ktoś nieuczony. Ktoś nie ma wiedzy, nie ma wykształcenia, ale jako stworzenie Boże zachowuje proste, czyste sumienie i zdrowy rozsądek. Właśnie proste, czyste sumienie, zdrowy rozsądek, przewodnik życia. Tego niestety jest coraz mniej w świecie. To, co było naturalne, proste, oczywiste, przestaje być takim. Nowa mądrość według różnych pseudonauk próbuje dokładnie odwrócić porządek świata. Posłużę się jednym przykładem. W Polsce ma powstać nowy serial dla Netflixa. Nieważny tytuł. Chodzi o to, by uchwycić sposób myślenia twórców i to, co będą próbowali potem przez to filmowe dzieło przekazać widzom, wam.
Scenarzystka i reżyserka tak mówi o tym filmie. Chcę opowiedzieć o młodych kobietach, które wiedzą, że nic nie muszą, a mogą wszystko. Powtórzę. Wiedzą, że nic nie muszą, a mogą wszystko. I jeszcze raz. Wiedzą, że nic nie muszą, a mogą wszystko. Zobaczcie, jak to jest. Mądrość taką głosić będą seriale, szeroko pojęta kultura. Może uczyć będą tego w szkołach, na uczelniach, wychowywać tak dzieci i młodzież, głosić prawa niezbywalne do tego. I nikt się temu specjalnie nie będzie dziwić i nikt się nie będzie tego wstydzić. A powinien. Tymczasem prosty człowiek o czystym sumieniu i zdrowym rozsądku powie: zaraz, zaraz, nic nie muszą? Naprawdę? Przecież to jest piramidalna bzdura. I kobieta, i mężczyzna, każdy z nas ma pewne obowiązki, powinności, które każą mu, wewnętrznie zmuszają do czynienia takich, a nie innych rzeczy, podejmowania takich, a nie innych decyzji. Nic nie musisz? Otóż nie. Właśnie, że musisz wiele. Dochować wierności, dotrzymać słowa, być prawdomówny, uczciwy, prawy, solidny. Jak dziecko ci płacze, to musisz się nim zająć. Jak jesteś mężczyzną, to masz chronić i bronić dzieci i kobiety. To jest twoja powinność. Jak statek tonie, to musisz ustąpić miejsca w szalupie. Jak ojczyzna jest zagrożona, to masz jej bronić. Tak samo masz bronić wszystkich słabszych. Złodziei łapać, kłamców demaskować. Nie możesz mówić, nie moja sprawa. Jeśli ktoś ci mówi, nic nie musisz, to ten ktoś nie ma racji. Masz wiele powinności i obowiązków. A gdy im się sprzeniewierzasz, tak bywa, to grzeszysz, to robisz źle. Ten sam prosty człowiek o czystym sumieniu i zwyczajnym, zdrowym rozsądku powie: zaraz, zaraz, wszystko mogą? Naprawdę? Jak można bez cienia zażenowania wciskać ludziom takie bajki? Naprawdę wszystko możesz? To powiedz trąbie powietrznej, żeby skręciła w lewo.
To powiedz do nowotworu, idź sobie. To stań nad trumną z umarłych, z umarłym i powiedz, wstań. To idź na linię frontu między armiami i powiedz, od teraz będzie pokój. Naprawdę wszystko możesz? Litości. Więcej skromności, a przynajmniej szczyptę realizmu. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Można wierzyć w to, że nic się nie musi i wszystko można. Prowadzi to jednak prędzej czy później do bardzo gorzkich rozczarowań i do zderzenia ze ścianą. Oszczędźmy sobie tego. Troszmy się natomiast i wołajmy do Boga o czyste i prawe sumienie i o zdrowy rozsądek. Wołajmy o tę prawdziwą mądrość, która płynie z góry. Amen.